Siemka widzowie, tu Blaze. Dzisiaj pokażę wam ten dość nietypowy film będzie. Rozpakujemy sobie figurki z Minecraft. Tam z tyłu stoi jedna figurka, o tam. Pokazuję, o. Tam jest, mogę wam ją pokażę z bliska. Teraz. O. Tam wam pokażę. To jest taka figureczka, o. Taka, może pokażę wam z bliska. Sorry za... Tak muszę go tutaj sobie ustawić. No i teraz widzieli yy, dwie kamery. Dobra, no dobra, no to proszę, mamy o naszą figurkę pandy. A dzisiaj mam kolejne figurki. Mam tutaj o, opakowania dwóch figurek. O, mam dwa na ujęciu. Mam nawet takie, pokażę z daleka, nie mam. Dobra, więc zaczynamy. Które pierwsze? Losujemy losowanie. M, due, rike, fake, bomba, bomba, kosmes, fake, Zeus, Zeus, Kosmateus i Morele Benz. Pierwsze. Rozpakowuję. O, tu fleszyk. Nie, nie widzicie? Sobie zapalę światełko, będzie jaśniej. Dobra, przesuwamy. Dobra. I uwaga. Tu ona jest. I figurki się dublują. Oczywiście nie oddaję. Pokażę wam, jak to, jak to wygląda. Tu jest moja. To jest świeża panda, to jest moja. Tu zobaczymy, które to jest która. To jest moja, to jest ten rozróżniona. To jest, to jest nowa, to jest tamta, którą mam. Takie ładne. Dobra. Dobra, to co? Nie wiem, czy się nie podzielę z bratem, bo brat miał akurat ten, też fajne figurki. Szkoda, że nie mogę go poprosić na... Nawet figurek mi nie pozwoli. O, takie ładne dwie figureczki. Dobra, bierzmy się za drugą paczkę. A gdzie je postawię? Sobie postawię je tutaj, pokażę wam nawet. To ja tutaj postawiłem. O. Stoją przy moim komputerze. Dobra, ale wróćmy do, do paczek. Wróćmy do naszych figurek. Tu mamy jakieś papierologię. Nieważne. Druga paczka.
Otwieramy. A, dobra. I uwaga, wysyłam. Nie będę wam mówił, co tu jest. Pokażę wam nawet, jakie figurki są do dropnięcia. Mam tą full listę. Tak, mamy takie figurki oraz dwie nieznane. Pokażę wam, o. Widzicie, bo tu jest słabo widać. O, dobra. Bliżej wam, że tutaj są dwie takie rzadkie dość. Że tam to z bliska. O, tu macie. Mogę wam nawet pokażę, to mam na komputerze, że są rzad-, jakie rzadkie. Już wam wrzucam pulpit. To macie pulpit. Teraz sobie odpalę przeglądarkę internetową. O, nie, nie ten ekran. I pokażę figurki z Minecrafta. Pokażę wam te figurki. Sinsay. Dropnąłem tajemniczego! Mój brat dropnął tajemniczego królika, bo <laughs> na serio. Dobra. Pokażę wam, jak to będzie wyglądało w ogóle. Po prostu sobie tak, takiego czegoś cyknę zdjęcie. Sobie przez aparat na moim komputerze. O. Jeszcze jest drugi rzadki. Okej. To nie jest ta pisikam, tylko to jest aparat przedni. Zrobię sobie zdjęcie. O nie, przełączę. Okej, mamy aparat przedni. Sobie cykamy tego zdjęcie. Zrobiłem zdjęcie. No dobra, teraz sobie je wkleimy. Po prostu teraz o.
Że wiesz, że on
Czekaj ci. Dobra, mam te zdjęcie, mam zrobione zdjęcie, sorki znowu za, za drugiego brata. Ale nawet fart miał. Dobra, ja spra-, mam tutaj zdjęcie tego, tej paczuszki. Wrzuciłem zdjęcie do Google Lens. Saszetka niespodzianka. E, produkty. O! I to będzie te, i to będzie coś, chyba coś takiego. Tak. To będzie to. Już wam pokazuję co z bliska. Macie, o, sorki za ujęcie, że nie podgląda mi, bo ta kamera jest duża. Nie, nie chce mi się jej zmniejszyć. A.
A to nie jest to. Saszetka niespodzianka. Niespodzianka Minecraft. Ok. Mamy grafiki. Co to będzie? Będzie coś, to coś takiego. Ale wam pokażę, jakie też rzadkości mogą tu być. O! I to są normalne. Takie są normalne. Jeszcze jest królik i jakaś tam. Ja już nie, nie wiem jakie. To są, to jest całość. Nieważne. Wróćmy do naszego unboxingu. Dobra, mamy. Dobra, to, to co, otwieramy? Teraz uwaga. Uuu! Zombiak w dyni! Takie o. I patrz, dublujące się pandy mamy. Takie fajne. O, tu jest ta, ta, którą już mam. Jej nie oddaję. To jest świeża. A to też jest świeża. O. Takie trzy ładne figurki. Pyk. O, trzymam. Aj. Takie ładne trzymam. One mają, tu mamy pełne, a tu mamy dziurki. Może, że tu nie ma żadnego. Tu jest, szkoda, że nie ma tu zadka. Dobra, tutaj, o, takie ładne trzy figureczki. No i gdzie się musimy ustawić? Chyba mi pomożecie, widzowie. Dobra, ja tu ustawiam kamerę nie na mnie, tylko gdzieś na... Dobra, pierw ta szafka. Wróci ten, ta wcześniejsza panda. Może zgaszę na, na tej kamerze światło. O, tu wraca jedna. O. Teraz druga gdzieś idzie. Ta druga figura gdzieś idzie. E, prawdopodobnie ta... Ten, teraz będzie losowanko się odbędzie. Która figura... O, chyba nie widać ich. Dobra, sobie kładę, włączę, zapalę światło. O, idzie. I my. M due rike fake, bomba, bomba, kosmes fake, Zeus, Zeus, Kosmo, Teus i Morele Benz. Ta idzie przy komputer.
Tu mamy moje, mój, kom, mój komputer. Przy komputerze jedną postawię. Dobra. Pójdzie zombiak, bo na niego padło. Wybiorę tutaj to miejsce, pokażę wam gdzie. O, tu będzie sobie stał. Tak nad kamerą ładny U S B. Może to wezmę, to ja zdejmę. A na razie komponuję z zombiaczkiem. Postawmy sobie zombie. No i ładnie co wygląda. Dobra, a teraz trzecia figura. Czyli nasza druga panda. Prawdopodobnie trzecia pójdzie do drugiej. Znaczy do pierwszej. No, pokażę wam gdzie. O to samo miejsce, tylko postawię na półce wyżej. O, tylko że kamera za krzywo. Ciekawe. Może zaraz za kamera za krzywo jest. O, jeszcze tak na prosto i będzie widać tu łatwiej. Tu jedna stoi, tu stoi druga. I trzecia stoi przy komputerze. No dobra widzowie, to był fajny unboxing. A druga rzadka, musimy się brata zapytać. To mi udzieli prawdopodobnie, ale to chyba za niedługo. Czekajcie, przesunę kamerę, aby nie tutaj na moje, do moich urywków. Więc ten. Nie, jeszcze mam, jeszcze taki plot twist, mam kamerę, mam takie ładne pisaczki. Oj, czekajcie, troszkę się pokłonię. Takie ładne pisaczki. Highlighters to, to się nazywa. Highlighters to się nazywa. Że jeśli ktoś chce zobaczyć, to proszę bardzo. Takie ładne kilka. Mamy pięć, mamy sześć kolorów. Ja jestem zadowolony. A pokażę wam jeszcze, jak ten, co jeszcze zrobiłem. Ten, pokażę wam jeszcze, jak co zrobiłem. Mianowicie mam taki ładny głośnik, on będzie stał u mnie na, gdzieś tam na urywkach ze stanowiska. Albo na A S M R, jakieś dźwięki będą leciały ma ciche, takie, takie gamingowe. Jest zarąbisty, pokażę wam. O, tu się prosto z tego komputera. Dźwięki gry. Mamy taki ładny clown. Tu mamy jakiś rolololo, no i tu będzie, to będzie, i tu będzie tryb reakcji. Dobra, jeszcze mikrofon.
Siema, siema, wi-, siema widzowie. <laughs> Takie ładne memy. <laughs> Oczywiście się nie świeci, jak mamy ten mikrofon, no to niestety nie ma wsparcia. Ale ma do dźwięku jakie wsparcie. Pokażę wam. Ze spoty. O ile mi jeszcze wywali nagranie. Osam. Kodowanie przeciążone. Naborowo Spotify tyle obciąża w tle. Ten, ale działa płynnie, dobra. Chyba wytrzyma. Praktycznie na czterdzieści procent używane C, a czterdzieści jeden C P U używam. Ale dobra, zobaczmy, na przykład sobie puśćmy. Pokażę wam, co puszczę. Pulpit tu macie, macie mojego Spotify'a. O, sobie weźmiemy. Odzika sobie puśćmy. Odzi też jest fajne. O, pokażę coś takiego. No i trzeci wymiar. Znaczy się świeci do ten, do dźwięku. Można także włączyć i śpiewać w różne strony.
Kiedy patrzę
No fajne jest. Ja się, ja jestem zadowolony z tego głośnika. No serio, to jest, patrzcie, o.
na ciebie, jesteś fajna, aj. Dla mnie ma styla. Kiedy łączy nas noc upalna, aj.
Można wyciszyć go przyciskiem włącznika. Pokażę wam bliżej. No może tego na kamerze nie widać. Dobra, ale dzisiaj jeszcze takie, takie szybkie info ode mnie, że dzisiaj wieczorem o osiemnastej trzydzieści, czy tam pewnie po tym filmie zrobię wam fajna A S M R na YouTubie. Co wy na to? Może, może być A S M R dla graczy, elementy ze stanowiska gracza. Co wy na to? To będzie fajne. Ops, coś kliknąłem na moim komputerze. No i to po prostu zaplanuję. Co wy na to? No to okej.
No i co? No to mogę się z wami pożegnać. Pa, pa. A, tylko wlećcie na A S M R. Streamujemy do ten, do dziewięć, streamujemy do dwudziestej, albo póki nie będę musiał iść spać. Na, będą figurki w tle. Specjalnie zaciemnię okna. Do A S M R i jakieś lampki włączę. Będzie ładny taki naświetlony pokój do A S M R. Nie mam teł, tła żadnego. No, szkoda. Ale dobra. Mniejsza z tym. Widzimy się na A S M R. Siemka!